Chcielibyśmy zaprezentować Państwu linię B S tysiąc o wydajności tysiąc do tysiąc dwieście kilogramów na godzinę. Linia została odebrana od naszego klienta z Koszalina, z firmy Drewexim. Drewexim w tym roku pozamykał wszystkie zakłady, zakończył działalność gospodarczą w branży drzewnej. Linię po prostu przejęliśmy, bo jest to bardzo dobra linia na bazie granulatora pierścieniowego. Każdy, kto kiedyś robił na pierścieniówkach, to wie, o czym mówię. Maszyna przemysłowa, tak jak cała linia. Ona pracowała w Dreweximie na sośnie. Robiła akurat sos, pelet sosnowy z drewna klejonego, z odpadów strocin z drewna klejonego. Jest cała kompletna linia z systemem odpylania odciągów ze wszystkich urządzeń, z młynem domielającym. Można robić i zrębkę, i trocinę. Jest, był taki buforek też w zestawie. Buforek można wykorzystać, można jakoś tą linię inaczej przeadoptować. Jest duży bufor na trocinę już tą gotową do produkcji, na trocinę przemieloną, <clears throat> wymieszaną. Są też cyklony, celki, wszystko jest poodciągane. Tam, gdzie w chłodnicy jest też celka. Cała kompletna szafa ze sterowaniem, z kablami, z, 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 z instalacją elektryczną, granulator, smarowanie centralne, chłodnica oleju, też wszystkie są poodciągane z rurami, bo my to na miejscu, montując taką linię, też te rury wszystkie podłączymy od razu. Unowocześniliśmy tą linię troszeczkę, stosując y, zamiast podajnika łańcuchowego podajnik taśmowy, żeby ten pelet się jeszcze nie niszczył. Y, chłodnica przeciwprądowa, tu też jest transporter do, do podający lub do Big Baga, lub do półautomatu workującego. Tutaj jeszcze montujemy akurat półautomat workujący. Cała linia jest dostępna, możliwa w zasadzie do, za-, do zamontowania w ciągu miesiąca, do półtorej miesiąca. Załączę poniżej jeszcze filmik, link do filmu, jak ta linia pracowała u naszego klienta w Koszalinie.